Siema, z tej strony oleczeQ, witam was na kolejnym odcinku z MTA na serwerze 4life, dnia 22 marca, czyli wczoraj na dzień, w który to nagrywam, weszła aktualizacja odnośnie prac Transmax i dziś postaram wam się przedstawić główne zmiany, jakie weszły do tej właśnie pracy. Zaczynając od tego, że pracę teraz odbieramy w Las Venturas i w San Fierro, gdzie wcześniej było to Los Santos i Las Venturas. San Fierro znajduje się to obok podglądu, a w Las Venturas znajduje się to w miejscu, w którym teraz widzicie na ekranie, ponieważ jeszcze tam nie byłem, a nie chcę przekręcić czegoś. Praca wygląda teraz w następujący sposób, że wchodzimy sobie tutaj do takiego budynku, mamy tu NPC-ta i blipa, w który musimy wejść. Wybieramy sobie pracę od 1 do 4, a bardziej po prostu dostawę. Mamy trzy legalne dostawy i jedną nielegalną, gdzie podczas przewozu nielegalnej, jak nas zatrzyma policja, to dostajemy mandat od 500 PLN-ów, plus mogą nam też zarekwirować towar, więc trzeba uważać, choć teraz <laughs> w momencie, kiedy to nagrywam, jest na serwerze 860 graczy, ponieważ jest wieczorna premia z okazji 9 urodzin serwera. Niestety akurat Premium Plus nie mam, więc tak średnio mi się to opłaca, ale zobaczymy. Bez premki, z premią, jak widać mamy takie stawki. Mamy tu dystans, lokalizację dostawą oraz stawkę, jaką ten. Nie jest to teraz takie losowe jak poprzednio, tylko sobie wybieramy właśnie zlecenie. Wybierzemy sobie to zlecenie ze względu na stawkę, jaką możemy dostać i ze względu na to, że jest legalna, więc nie będę musiał się nic obawiać. Klikamy sobie rozpocznij pracę, jak widać u góry mamy napisane, że twoja ciężarówka jest właśnie przygotowania. Takim małym detalem właśnie, że nie są to teraz lawety, tylko normalnie mamy ciężarówkę, ale to zaraz wam wszystko przedstawię. Więc jak będę miał ciężarówkę do odbioru, to zobaczymy się ponownie. Dobra, mamy naszą ciężarówkę, jak widać jest to taka biało-pomarańczowy pojazd. Chociaż widziałem, że ludzie różnymi kolorami jeżdżą i nie wiem, od czego to zależy. Ale dobra, bierzemy sobie naszą ciężarówkę. Jedziemy sobie tutaj. Na mapie mamy punkt, pod który musimy podjechać. O, miejsce załadunku właśnie. <laughs> Przypomina mi to właśnie bardzo Euro Trucka. Ok, nasza ciężarówka została załadowana. Teraz musimy udać się do oznaczonego miejsca rozładunku. Dobra, więc jedziemy sobie. Jak widać u góry mamy strzałkę nawet, w którym kierunku mamy jechać, więc udamy się na miejsce. Ogólnie ciekawy też jest sposób poruszania się taką ciężarówką, ponieważ kurczę, łatwiej mam wrażenie, że jest się przewrócić. Ogólnie jeśli też chodzi o hamulce w tej <laughs> ciężarówce, to też jest ciężko. Dystans hamowania jest naprawdę długi, patrzcie, rozpędzę się trochę. Zacząłem hamować, kurde, przy tym, teraz wam zaznaczę, przy tej krawędzi, a gdzieś się zatrzymałem dopiero. Jeśli chodzi o VMAX, to jest tak samo jak był przy lawetkach, czyli 120. Kręca się, przez to, że się przychyla, to w sumie tak samo ciężko jak na lawetkach to było. Z tego co też wiem, to osoby, które miały czwarty poziom na lawetkach, otrzymują na start po tym update'cie pracy ogólnie pod końcówkę levelu drugiego, tak aby zaraz dosłownie wbić trzeci. Ja niestety nie miałem czwartego levela, więc zaczynam od pierwszego. Ok, po chwili jazdy już dojeżdżamy prawie do celu. Ustawienie ładunku też delikatnie się różni od lawet, od poprzednich lawet, nazwijmy to w ten sposób, ponieważ sobie podjeżdżamy tutaj w ten sposób. Mamy zaznaczony sposób, w jaki musimy podjechać.
Podjeżdżamy, klikamy literę K i możemy się teraz ruszyć i zabierze nam nasz kontener. Trzymam teraz S, żeby zobaczyć, jak najszybciej mogę ruszyć. W tym momencie, o, jak widzicie, dosłownie jak złapię nasz kontener i musimy teraz wrócić na naszą bazę wyjazdową, czyli do tego miejsca, skąd wzięliśmy ciężarówkę i w ogóle. Jak widzicie, tu podjechała inna ciężarówka, która ma na przykład żółte kolory. Nie wiem, od czego to zależy. Możliwe, że od miejsca, w którego rozpoczęliśmy pracę. Okej, dojeżdżamy już do naszej bazy. Kurczę. Naprawdę z tymi hamulcami tu jest ciężko. Okej, wjeżdżamy sobie. Zostawiamy sobie gdziekolwiek, byleby nie zostawiać ludzi. I teraz ciekawostka jest taka, możemy właśnie sobie zostawić tą naszą ciężarówkę, podejść tu z powrotem do tego NPC-ta, od którego wzięliśmy zlecenie. I mamy opcję albo żeby zakończyć od razu pracę, żeby nasze wynagrodzenie przyszło albo nam na konto, albo do odebrania później, albo kontynuować pracę i cały czas mamy tą swoją ciężarówkę w tamtym miejscu, gdzie ją zostawiliśmy. Bierzemy sobie na przykład zlecenie na Las Venturas, kontynuuj pracę i po prostu wracamy do naszej ciężarówki. Nie musimy czekać z powrotem na kolejną, aż nam się pojawi. Po prostu wsiadamy do niej i jedziemy po kontener. My mamy tu na środku. Oj, klikamy K i czekamy. I dobra, ruszymy na Las Venturas. Tu bez przedłużenia po prostu zobaczymy się na miejscu, albo ewentualnie po drodze, jeśli będzie jakaś śmieszna akcja, albo coś mi się przypomni, to wam się wtrącę. Co jest, kurde? No. Co za imbecyl. Dobra, wjeżdżamy do Las Venturas powoli. Też widziałem, że właśnie też jakoś wczoraj lub kilka dni temu rondo w końcu w LV się pojawiło. Po kurde, budowie. Wygląda właśnie ono następująco. A się tu ludzi kręci. Musimy zjechać tu w prawo. O nie, kurczę. Źle skręciłem. Ale szybka magia, patrzcie. Patrzcie, to profesjonalne przejście. Boom. O, i jesteśmy na miejscu. <laughs> Profesjonalne przejście, normalnie. No i stoi tu taka laweta. Co jest? Ja nie rozumiem, co się dzieje na tym serwerze. Kurde, co tu się dzieje? To się coś zbugowało. O, i znikło. Dobra, dojeżdżam, kurde, po trudnościach, które się działy w tym Las Venturas. Nie da się normalnie. Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj na przykład. Biegniemy sobie tutaj do NPC-ta. Zakończ pracę i odbierz wypłatę. Zaraz jeszcze szybko wam dogram, ile jest na pierwszym poziomie z premium za kursy. Właśnie z Premium Plus. Tylko szybko ogarnę tę premkę, bo nie mam. Dobra, i mamy 345 nawet za przejazd do Las Venturas. Jestem ciekawy, ile ta premia dokładnie daje. Więc w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. I do następnego. Siła.